Hej kochani, witajcie na kanale, z tej strony w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki film właśnie będzie, będzie się wam podobać. Jeśli tak, to koniecznie łapkę do góry, no i co na kanale, więc zapraszam was do oglądania tego filmiku. No to tak, jak wiecie lub nie, rozpoczęliśmy nową serię o nazwie Skyblock. W dzisiejszym odcinku będziemy sobie szli na jakąś wysepę, wysepkę. Tylko jeszcze nie, nie wiem na którą. Ale dobra, na razie zbieramy sobie kamień, bo potrzebuję, żeby dojść do jakiejś wyspy. A wyspy tutaj są na daleko. Jakby ja mam pomysł. To zrobimy tak, żeby było tak ładnie. Zrobimy jakieś mosty i w ogóle, ale to później. Bo jak na razie za bardzo itemów nawet nie mam. Dobra. Musimy iść bardzo powoli. Jakby to jest tak daleko. No nie, jeszcze źle to położyłam, ale dobra. Najgorsze, najgorsze jest to, jak, że jak to się źle położy, to później jest taki problem. O Jezu, aż tak daleko? Ej, w ogóle tam jest taki lucky block, widzicie go? Dobra, tam mamy w ogóle żelazo. Szczerze mówiąc, ja bym to zrobiłam dwa. Dobra. Tak, znów mam otwarte okno i wszystko słychać. Autobusy, motory, auta, wszystko. Ale bardziej te motory. Ale okej. <laughs> No cóż, yy, lato przyszło, no to trzeba otwierać okno. Przynajmniej u mnie tak jest zawsze. <laughs> Nie wiem jak u was. No nie, spaliło mi się tamto. Hop. No nie, serio? My będziemy to tyle zbierali, to jest taka tragedia. O, dobra, tam spadło przynajmniej.
Dobra, wiecie co? Postawmy sobie o to. Tu. To weźmę. Jeszcze pada, super. To już w ogóle. Cudownie. Co to było? A, no chyba, że tak. A w burzy nie powinno się tak chodzić, no ale trudno, to jest Minecraft. <laughs> Ale tak nie, ale nie wychodźcie, jak jest burza na pole. Dobra. Yy... Ile w ogóle to jest bloków? A to jest takie coś, to nawet nie wiadomo. Tragedia. No to będziemy musieli tak kopać, no trudno. Hop. Nie, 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 nie wiadomo, czy ta burza jest od nas daleko teraz tutaj w Minecrafcie oczywiście. Ja szczerze od tych sześciu lat, jak gram w Minecrafta, to ja chyba nigdy nie zostałam zabita właśnie przez burzę. Właśnie przez pioruny, o to mi chodzi bardziej. O Jezus, pająk. Pająk, pająk, pająk. Nie, on będzie agresywny. No nie, nici nam spadły, no trudno. Ostrożnie. To mamy od razu jakąś skrzynkę. O, już jesteśmy prawie. To plus. Dobra, wykupmy jakoś tutaj trochę tego.
To jest bardzo głupi pomysł, co ja robię. No, mówiłam. Tu może być lawa, to tu. Mm, ale jakoś musimy się dostać na górę. Okej. Jezu! To co chwilę gdzieś ten strzela. Tragedia. <laughs> Nie wiem, czy tyle starczy. <gasps> Jak się przestraszyłam! Proszę, idźcie stąd, błagam was, naprawdę. Dobra, no to w następnym odcinku pójdziemy na tą wyspę. Myślę, że taki film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę do góry. No i są na kanale. Pa!